Witam Was, z tej strony oczywiście Johnny. Przed Wami pierwsza część z relacji live z gry, którą zaproponował jeden z widzów podczas ostatniego streamu z gry Outlast, streamowanego przez Leo, mianowicie Kraven Manor. Nie wiem wprawdzie, jak będzie z samymi live'ami w tym tygodniu, gdyż mam zmiany nocne i w ciągu dnia po takich nockach nie czuję się zbyt dobrze, ale postaram się coś wykminić. Mam nadzieję, że gameplay się Wam spodoba. <clears throat> Planuję w najbliższym czasie streamować również grę Thanatophobia oraz Paranormal. Ten drugi tytuł został stworzony na podstawie pierwszej części filmu Paranormal Activity. Oprócz tego oczywiście standardowo Battlefield 4. Zatem śledźcie mój kanał YouTube. Zapraszam oczywiście do followowania kanału LiveSpot HD oraz do polubienia mojego profilu Twarzobooka. Wszystkie linki w opisie filmu.
Znacznie ładniej i w ogóle dźwięki są znacznie ciekawsze niż w poprzedniej grze. Ja tylko sobie muszę jedną rzecz zrobić, mianowicie zrobić jednak pop-outa czatu. Out, a to wyłączę. Ok. Ok, wszystko działa. Wracamy do gry. Ok. Heavy bronze ornament engraved with the letters KM. No dobrze, ruszamy dalej. Co tu mam jakieś kartki? Notes of... Aha, notatki Williama Cravena. Kurczę, mój angielski jest tak kiepski, że... Lamented that the rituals of October were failures. However, months later I turned my back to a statue. I thought... Dobra, nieważne, bo i tak nie mam pojęcia za bardzo o co tu chodzi. Mogę chwycić sobie globus, mogę nim rzucić, także to jest motyw znany już z Amnezji oczywiście, a tam ktoś stoi, widzę. I się chyba nie rusza. A przynajmniej mamy taką nadzieję, że się nie rusza.
Dobra, zobaczymy najpierw tak, po kolei drzwi. Aha, zamknięte. Albo będzie trzeba znaleźć klucz, albo olać. Najpierw rozejrzymy się po dolnej partii domu, a potem pójdziemy sobie na górę. Tamten skurczybyk. A to jest rzeźba tylko. Tam myślałem, że to jest jakaś osoba. Co to jest? Ornament slot. The bronze. A, chyba, że trzeba tutaj to włożyć. Znaczy to coś. Czy mogę to wyjąć? Chyba nie. To jest jakaś instrukcja kontroli dodatkowych? E. No E to tam pewnie będzie. Tak, dobra. Tego na razie nie jestem w stanie chwycić. To chyba nic. O, tu jakiś list chyba jest. Memo. Structures must be built. Gdyby to było po polsku, to byłoby znacznie prościej. Dobra. Chyba trzeba byłoby iść do góry. A tu coś się jeszcze świeciło po lewej. O, tutaj. Tu są jakieś drzwi, to tam też wejdziemy za chwilę. I co my tu mamy? Dusty Books. Ways of Ad... Castel... Jezus Maria. Mój angielski, jak widać, jest bardzo ubogi. Muzyka podobna do tej z Amnezji. Amnezji Mroczny Obłęd. O, to mi się podoba. Bardzo ładny klimat, muszę przyznać. For whosoever do not in the truth. Nie bardzo rozumiem tego. Nieważne. O, tylko nie pajęczyny. Nienawidzę pajęczyn. Kuźwa, nienawidzę pajęczyn. Nie lubię pajęczyn. Oj! What the fuck? To. Aha, mogę tą książkę rzucić, dobra. Dobrze wiedzieć. Newspaper clipping. Aha, opisuje zaginioną nastolatkę o imieniu Marjorie Hedgepeth.
Ech, nieważne. Do piwnicy idź spokojnie, ja to prześledzę całą tę grę. Spoko, spoko. Zakładam, że zdążę. The heat does not reach far into this cold room. And... Że co, że gorąco nie pasuje do zimnego pokoju and is less than comforting. Niekomfortowe? This house is supposed to be A, ten dom wygląda na opuszczony. Yet something started the fire. Nie bardzo rozumiem, o co chodzi, ale dom jest opuszczony. Nie, i tyle zrozumiałem. Dobra, idziemy dalej. Tu wychodzi brak znajomości angielskiego. Tu nic nie wychodzi, bo tu nikogo na szczęście nie ma, chociaż lampa sobie wesoło miga, próbując mnie pewnie przerazić. Dalej pewnie nie wejdę, jak sądzę. Nope. Dalej nie przejdę. A zatem idziemy dalej. Tutaj też nie wejdę. Nie. Tutaj wejdę. Kuźwa, znowu pieprzone pajęczyny. Ja pierdzielę, jak ja tego nienawidzę. <clears throat> Aż sam głos mnie obrzydza. Ona znika? O, nawet nie wiedziałem, że ta pajęczyna znika. No proszę. My tu mamy. Rejecting the music of the spheres and... Kurde, nie, nic kompletnie nie rozumiem. Idę na czuja cały czas. O! Wine Cellar Model. O! Co to było? Aha, to jest ten, no tak. Model, jak to się mówi? Winiarni. Tak. Tylko co z tego, jak tu i tak nic nie mogę zrobić. Mówisz Core Games, żeby do piwnicy i iść. <laughs> No to jest fajny motyw, nie powiem. Taki dość ciekawy. Mogę to przesunąć? Nie mogę to przesunąć. Aha, czyli to jest tylko jedna ścieżka, tędy muszę iść. No cóż, skoro nie ma innej drogi. What the f... Okej, spoko. Luzik. Dobra, idziemy dalej. Coś tu się zmieniło?
To się nic nie zmieniło, na dole zasłonięte. I tego tędy nie przejdę oczywiście. Dobra, to wychodzimy stąd i może faktycznie pójdziemy do piwnicy. Może tam coś ciekawego znajdę. Czyli wiemy już, że dom wygląda na opuszczony. Przynajmniej teoretycznie. Moje pytanie brzmi, czemu ta rzeźba, ona była skierowana w tamtą stronę, teraz jest skierowana w lewo. Może się czepiam, ale... Jak mogę iść do piwnicy, skoro mnie schody prowadzą... Czy on się rusza, czy mi się tylko wydaje? A, myślałem, że się rzeźba ruszy. To co? Jeszcze raz. Harry Brown statue stands atop... No shit, Sherlock. Okej. Ja znam te numery. Patrzcie. No, znam ten numer, odwrócę się. Teraz dupą do tyłu, ja się odwrócę, odwrócę z powrotem i patrzę na mnie. Dobry motyw. O, wiem, jaką jeszcze grę bym mógł sobie ściągnąć. Nazywa się Paranormal. Na podstawie filmu Paranormal 1. U. Nagrywałem tą grę kiedyś. Ma swój klimat. I da się przerazić. O, dobrze wiedzieć. Postaram się o tą grę w takim razie. W sumie. Tu przejść? Zamknięte. To w takim razie co ja mam tu w ogóle zrobić? W bibliotece znajdź kawałek mapy. Następne spoilery są przydatne. Biblioteka jest. Kawałek mapy. Dobrze wiedzieć. To nie, to jest newsletter, to nie. Zapalimy światło, żeby lepiej widać było. Znajdź kawałek mapy, kawałek mapy, kawałek mapy. Szukaj kawałka mapy. Tu raczej mapy nie znajdę. A, Jezu, makiety, dobra. Makiety, to ty połóż go na stole. A makieta była chyba tutaj. Kurde, to żeby tak się rozkminiać. Gdzieś tu była ta makieta. Tu. I teraz co z tą makietą? Dziwna sprawa, dobra. Okej, mam tą makietę.
What the fuck? O! O kurwa mać. Dzięki Core Games naprawdę uratowałeś tego streama, można powiedzieć, bo już miałem ochotę wyłączyć. Niech zgadnę, to na tym stoliku to jest Night Vision. I nagle nastała ciemność. I to mi się podoba. I to zapewne jest... Jezu, myślałem, że to są gogle. A to jest co? To jest nic. Wow. Okej, click and drag to move room. What the f... Rotate room while Że co, proszę? Ale zaraz muszę to rozkminić teraz. Mapa domu, którą możesz sam zmieniać. Aha. Tylko nie bardzo wiem, jak to mogę zmieniać. Bo klikam, klikam na to i nie bardzo... Aha, dobra, Jezu, już widzę. Teraz zauważyłem to chyba. Tu jesteśmy. A ja mogę iść tu, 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 tu i tu. Okej. Exit. No, to rozkminiłem, kurna, jest dobrze. Teraz tylko co da lej? Podnieś klocek, co niosłeś. To nie to. Spoko, spoko. O, jest, dobra, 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 dobra. Wow, what the fuck? Aha. A, w ten sposób. Aha, tak to działa. Teraz muszę pewnie umieścić ten klocek w odpowiednim miejscu. Spokojnie. O. Czyżby? O, dobre. Nice.
O, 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 o. Było dobrze, było dobrze. Okej. Coś otworzyłem. Coś otworzyłem. Chyba to... Tak, ten pokój. Dobra, okej, okej, dobra, jest dobrze. Super cegły, takie duże. No, spoko, spoko. Teraz już wiem, o co chodzi. Powoli to rozkminiam. Muszę przyznać, że specyficzna gra. Daje do myślenia. Naprawdę. Dobra. Core Games, coś wspominałeś o piwnicy. No to masz piwnicy. Amnezja? No to było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Nie no, bez żartów, bez jaj. Dobra, idziemy dalej. U. O! Motyw znany z amnezji. Jak miło. Notice. A notice to all Kraven Metal Workers employees. Thieves and liabots shall be disciplined by Lord Kraven and shall receive no during... You shall not pass, po prostu. No, udało mi się. W końcu udało mi. Tylko pytanie, co teraz? Mam nadzieję, że tu się nie wyczerpie bateria. Upon close in... Co? Something seems to have... Czyli mogę tutaj... Ja odpowiadam za budowę tego domu, rozumiem. Ale ładne odbicia w tym. W kałuży. Dobra, idziemy dalej. Ponoć ten dom jest opuszczony, więc teoretycznie nie mam się czego bać, aczkolwiek... Okej. To było fajne. Kurde, tyle motywów się z horrorów zna, ale jeszcze to potrafię zaskakiwać. Jeśli tylko bateria będzie mi działać i mi się nie skończy, to będzie w miarę fajnie. O nie, ja mam tędy przejść? Nie lubię pajęczyn. Kurde, nie mam wyjścia, muszę tędy przejść, cholera jasna.
Ja się naprawdę boję pajęczyn. Kurwa, co tam szło? Ej, no bez kitu, to są pająk... Ej, nawet karaluchy uciekają przed tym czymś. Czy tam coś się... Okej. Ach, to jest ten stworek, którego widzieliśmy na samym początku, tak? Ja się może oddalę. Zobaczymy, czy ktoś mnie z tyłu obserwuje. Nie. Ale krew nie sugeruje zbytnio dobrej imprezy. Chyba że ktoś miał ciotę. Odwracam się powoli. Okej. Pewnie będzie mnie gonić, albo na mnie się rzuci, albo co. Dobra, idziemy. Get out. To akurat znam. Okej. Teraz powoli się odwrócę. Myślałem, że za mną ktoś stoi, ale... Jak tu podejdę do ściany, to coś się stanie? Nie. Mogę się poruszać, a więc odwracam się ponownie. A, nikogo nie ma. Będę szedł takimi półkrokami. Normalny człowiek by wyszedł, ale to jest gra, musisz być badassem. Z 64 Chrome ja nie jestem normalny. Normalni ludzie nie grają w horrory. Poza tym na moim kanale również jest zajebista gra według mnie. Nazywa się Outlast, którą zresztą Leo też streamował. Najlepszy horror ever, jak dla mnie. To była jedyna gra, jedyny horror, który wywołał we mnie tak skrajne emocje. Pozytywne oczywiście. Ale zaraz, zaraz. Ja tędy... Przejdę tędy?
Jezu. Wow, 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 wow. Co to? Mamo!
Mama ci nie pomoże raczej.
Ja pierdolę, ale to było dobre. O, aż się zagotowałem. Nie no, w pizdu dobre to było. O, w pizdu. Latarka mi nie działa. Halo? Latarka? No dobra. Fajny jest Alan Wake. Horror to żaden, ale świetna fabuła. Tak, Alan Wake pod względem fabuły jest faktycznie rewelacyjny, pod względem klimatu jest do kitu. Nagrywałem Alana Wake'a. Alan Wake jest na moim kanale, owszem. To nawet była chyba pierwsza gra, jaką nagrywałem, ale przyznam się bez bicia, że w połowie gry przerwałem nagrywanie, bo po prostu mnie zaczęło nudzić.
User joined your channel.
Bo co chwilę latanie z jedną bronią to mnie po prostu znudziło. Ale zaraz, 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 bo och, tu jest pusto. Nie, gra jest dobra. Gra jest świetna. W tym momencie gra jest świetna. A tu widzę, Johnner wbił, także jeszcze dam mu tak zwanego powera.
Siema.
No siema, siema, czołem, czołem. Dobra, idziemy dalej. Nie, naprawdę gra ma potencjał. Mimo tego, że nie zajmuje dużo, ma potencjał, naprawdę ma potencjał. I powtórzę jeszcze raz, ma potencjał. Czy jeśli pójdę tędy, to coś się stanie? Nie. Teraz odwrócę się powoli. I idziemy tędy, no bo innej drogi w sumie nie ma. Ach, wiedziałem, że tego piwa nawet nie wypiję. Pokorny 8.8, zdecydowanie masz rację. Outlast to jedyna gra, która od początku do końca trzymała za jajca. Zgadzam się z tobą w całej rozciągłości, aczkolwiek nie była zbyt dobrze zoptymalizowana. Co zresztą powtarzałem wielokrotnie w czasie nagrywania. Jaki czas? 22. No, powoli by było, powoli trzeba byłoby kończyć, aczkolwiek może jeszcze to parę minut co pocisnę.
A w co grasz?
Gra nazywa się Kraven Manor. Nie wiem, czy słyszałeś o takiej grze. To jest horror.
A.
Już to w ogóle zacząłem stream od horroru.
Rozumiem, że mam teraz się odwrócić, wyjść z piwnicy i zanieść ten dom, tę makietę na główny hall. Więc teraz się odwracam. Kukła, która dźga ludzi, nie jest tak źle. Kurwa, dzięki Chrom za pocieszenie. O, nikogo nie ma na szczęście. Tylko pytanie, jak ja się stąd wydostanę teraz? Tego tu nie było. O, aż się faktycznie się zagotowałem. Jak szybciej będziesz szedł do przodu, to dzisiaj ją skończysz. <laughs> Trwa około 40 minut. A słyszałem, że jest dość krótka. Dobra, spadamy stąd. Mam nadzieję, że nic mnie nie zaskoczy. Aczkolwiek... O! Żeby to było wyjście? Jak run, bitch, run! O, udało się. O, a kukły nie ma tam, fajnie. Dobra, kolejna układanka zrobiona. Teraz tak. Nie tak, nie tak. O. Aha, w ten sposób. A może tak? No da się? Nie, tak nie się. Tylko tutaj? No dobra, no to niech będzie tutaj. No to idziemy na kolejne pomieszczenie.